Cześć, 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 z tej strony Marcel Migicki z kanału Mikromikusety, czyli ja, a dzisiaj jesteśmy w Minecraft. Jak możecie wiedzieć po tytule, dzisiaj patrzycie na mój pierwszy świat, jakikolwiek, jaki, który kiedykolwiek stworzyłem w Minecraft. To był już Minecraft za... Nie, to nie było za pieniądze, to było cztery czy... nie no, pięć lat temu stworzyłem świat Mikusek. Tak, tu jest ten dziesiąty zero trzeci dwa tysiące dwudziesty. Naprawdę to było dawno, to stworzyłem ten świat y, kiedyś, kiedyś, kiedyś na inne, na innym Minecrafcie. Później mi się usunął i dopiero właśnie tego trzeciego dziesiątego znowu powrócił. I tak jakby było, a tak naprawdę ten świat mam już od dwa tysiące piętnastego mniej więcej, czternastego, piętnastego, no pod koniec czternastego stworzyłem ten świat. Dobra, tak już oficjalnie ja mam tutaj niewidzialność, jak widzicie, teraz jestem na tej kamerce, tej, tej, tej z przodu, co byście mi widzieli skina, ale jestem tutaj na niewidzialności, ale już się z wami przywitam tak oficjalnie. Cześć, cześć, cześć i właśnie jesteśmy już na tym Ś, W, I, E, C, I, E. Fajnie jakbyście zostawili pod tym filmem mm, tak z dziesięć, pięć, mm, tak zaokrągl-, zaokrąglujmy do ośmiu, no do ośmiu i tutaj ym, ogólnie to ja grałem i trochę na tym, i trochę na kreatywnym, i trochę na przetrwaniu, ale częściej jednak na kreatywnym myślę. Nie wiem dlaczego, ale tak było. A na początku chciałem wam pokazać moją budowlę, którą chciałem dać do odcinka w dwa tysiące dwudziestym, ale to tak był początek. Tutaj miałem zbudować telefon, tutaj miały być jakieś aplikacje i żebym tutaj mieszkał, <laughs> ale, ale byłem taki głupi i zrobiłem tylko jedną kratkę i wiecie, chciałem tu zamieszkać. Tak jak to robił chyba Wojan, no jakoś tak, coś tak kojarzę. No i teraz tutaj zobaczcie. Tutaj mam jabłko Marcela. Teraz wchodzimy. Jest taki zwykły świat. No i oczywiście tutaj się zamyka i otwiera. No i tutaj jest przejście. Tutaj jest taka tajna skrzyneczka z płoteczkami. Yy, właśnie dzisiaj was oprowadzam po tym świecie. To jest, tutaj jest takie, takie coś. No takie, takie, takie T T T. A tutaj jest taka altanka mała. Zrobiłem sobie altankę po prostu z dyry E W N A. A dzisiaj właśnie zostawcie osiem łapeczek w górę, chyba tak. A teraz już jesteśmy przy, widzicie mój świat. To był mój pierwszy świat, na którym bardzo dużo budowałem. Tutaj też mam sklep. A więc zobaczcie, jak on wy-, na początku, zobaczcie.
A mam basenik, który budowałem chyba z pięć miesięcy temu. I tutaj są pochodnie. Tutaj nie ma jednej, ale są pochodnie. Mogłem zrobić jakieś tam, nie pochodnie, tylko coś lepszego, ale dobra. A tutaj nie chciało mi się brać drewna, więc zrobiłem tabliczkę, nieważne. Nieważne, ale tutaj tak. Mam cztery golda, jedna linka, dziesięć golda, jeden chlebek, trzy golda, to jeden emerald, cztery golda, dwa golda, pochodnia razy jeden. I tutaj mam tak. Tutaj tak jakby ja jestem tym i tutaj jest tak. M- może tam wejść właściciel lokalu ym, y, oraz mogła tam wejść, mo, mogą tam wejść goście Marcela. Kasa, tu jest kasa ogólnie. A więc tutaj jest taki mały domeczek. W- właśnie tak, ale tutaj trzeba wskoczyć. I tutaj jest tak, tutaj są, jest, są dwa łóżeczka niebieskie. Są takie jest ładny, ładny filarek. Tutaj jest biblioteczka, crafting, piecyk i stół. A jak ktoś by chciał, może sobie tutaj wejść i przejść do drugiego domku. Przez szkło. A tutaj ja was oprowadzę od samego wejścia. Dawno tutaj nie byłem i dokładnie nie wiem, co tutaj się dzieje, ale dobra. Tu, we, tutaj jest ogólnie wejście. Um, choć ja zawsze nie chciałem, żeby zombiaki weszły, to zrobiłem też drugie. To jest wejście, ale ja, ja sobie wejdę tym wejściem, którym częściej wchodziłem, czyli takim z boku domku. I tak, tutaj mam, y, tak, tutaj mam kopalnię, mini kopalnię. Zobaczcie. No, a tutaj jest lokal. No tutaj jest ten, jak on tam ma. Um, ty, ty. Tutaj jest szym, w, w, ta um, y, hotel, taki mini hotel i naprawdę bardzo fajnie się sprawuje. No i y, no fajnie ogólnie. Tutaj jest taki telewizorek. Mm, no dobra, a tutaj jeszcze mam swoją malutką farmę. E, Farma Marcela prowadząca od września dwa tysiące siedemnastego, a tak naprawdę dwa, nie, no tak, dwa tysiące siedemnasty, bo farmę założyłem w dwa tysiące siedemnastym, bo ten świat mam od dwa tysiące czternastego, no. A więc tutaj mam krówki, tutaj mam lamy, tutaj jeszcze kiedyś były kurczaki, ale uciekły. Tutaj mam mięsko dla tych zwierzaczków. Tutaj mam, e, tutaj, o, tutaj były kury właśnie, ale już nie ma kur. A tutaj jest T N T, nie wiem po co położyłem tak sobie.
Okej. Teraz tutaj jest wejście takie normalne, a tutaj zaraz wam pokażę, bo creeper mi tam wybuchł i mi się nie chciało naprawiać, ale tutaj jest wanna, taka mini wanna i tutaj jest wełna, no i takie fajne, taka fajna wanna, taki toaleta mini. Tutaj wybuchł creeper, a było tak ładnie, naprawdę, o nie, teraz nie mogę wejść. No dobra, mam szkło, to się podsadzę szkłem, ale tutaj tak było ładnie, ale mi creeper wybuchł i zburzył to, ale, ale tutaj mam przejście na wszystkie piętra. Tutaj mam szybkę taką. Tutaj mam przejście na, w-, przejście na wszystkie piętra. A więc no jeszcze wam nie będę pokazywał, tylko teraz dopiero wejdziemy sobie po schodach na to piętro, a więc mm, tutaj jest schody i piecyk i ten, a więc tak, tutaj jest ta farma, którą już widzieliście. E, a tutaj jest skrzynka z tymi, tymi rzeczami, które mi się udało uzbierać. Tutaj jest taki fajny betonik. Ym, tutaj jest moje drzewko, które tam miało wyrosnąć i nie wyrosnęło. Tutaj jest skrzynia na niepotrzebne rzeczy, na bloki, na rośliny, na pieniądze, na proszki i na miecze i tam jeszcze były różne. No i na tym piętrze to by było na tyle. To bardzo długo budowałem, chyba sześć i pół, no sześć godzin mniej więcej. Tylko tam po kilka dni to budowałem, chyba trzy. A więc tak, tutaj to jest ogólnie taki tarasik mini. Yy, <laughs> tutaj jest taka sypialnia, no tutaj jest sypialnia na samej górze. No i tutaj jest to wszystko i tutaj można albo wejść po schodach, albo po drabince, ale ja wejdę po schodkach i jesteśmy właśnie na górze. I tutaj jest taki wielki taras, taki balkon, o balkon bym bardziej powiedział. I tutaj jest zejście, a tutaj łowię sobie rybki. Chyba jeszcze są tutaj wędki. No są wędki dwie, a czekajcie, teraz się prześpię. Eh. Okej, i jeszcze to jest jedna rzecz. Ulica Kazimierza Piłsudskiego. Kazimierza. Marszałka Józefa Piłsudskiego. Ale nieważne, ja już myślę, nie, nie wiem, czy tu jeszcze co, czegoś nie było, ale mi się nie wydaje, żeby coś tutaj jeszcze było, a więc... A więc myślałem, że oprowadzanie was mi zajmie to jakieś piętnaście szesnaście minut, a to zajęło dziesięć, a więc i tam jest jeszcze drzewko, a więc to by było na tyle z tego odcinka. Kiedyś tutaj było o wiele ładniej, nie wybuchały creepery, nie było nic z tego, ale później się przeniosłem na inny świat i żyło mi się tam fajnie, także nagrywa-, później zacząłem nagrywać. No i moje życie się obróciło przez was o sto osiemdziesiąt stopni. Jestem bardziej otwarty, jestem, no wszystko, no całe moje życie się zmieniło o sto osiemdziesiąt stopni, ale tak już Do tematu to już bym się z wami żegnał. Poprosiłbym was o osiem łapek, a więc cześć, trzymajcie się, do zobaczenia. A nie wiem, którego wy to widzicie, bo ja to nagrywam tak trzynasta i to jest dzisiaj dwudziestego dziewiątego jeszcze grudnia, a wy może to widzicie w nowym roku, bo już mam filmy na zapas, a więc życzę wam wszystkiego najlepszego z okazji nowego roku, tak, tak, życzę wam wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, szczęścia i pomyślności w tym nowym roku, żeby był lepszy, żeby Wigilia już była w końcu normalna. A więc cześć, trzymajcie się, do zobaczonka, eleczko i papa, pa, piu!